Dzień dobry. I jak tu było się nie zatrzymać, jak tu taka perełka motoryzacji stoi. Widzicie to? W sto dwadzieścia trzy. I to jeszcze na sprzedaż. pięć tysięcy pięćset euro. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty dwieście trzydzieści E. Nawet jest numer do numer do klienta. Powiem wam, że jest kozak. Taki mega. Przepiękne czasy motoryzacji. Patrzcie na to. Trzeba włączyć oświetlenie. Jest czad.